Kiedy myślimy o Chinach, często widzimy tylko lśniące miasta, pędzące pociągi dużych prędkości i technologię pokrywającą każdy róg ulicy. Ale kiedy opuścimy te miejskie centra, wkraczamy w zupełnie inny świat. Istnieją wioski, w których ludzie nigdy nie widzieli obcokrajowca, gdzie aranżowane małżeństwa nadal mają miejsce, wspólne toalety są rzeczą oczywistą, a ścisła kontrola sprawia, że życie wygląda jak w dystopijnym filmie. Są nawet miejsca, gdzie nie mówi się po chińsku, którego znamy. Co więc naprawdę dzieje się w głębi Chin, kiedy mieszkańcy nigdy nie widzieli obcokrajowca? Wyobraź sobie, że idziesz małą uliczką na chińskiej prowincji. Wszystko jest normalne, aż nagle spojrzenia śledzą cię ze wszystkich stron. Kobieta podchodzi, bierze cię za rękę, patrzy na ciebie, jakbyś właśnie przybył z innego świata, a potem odwraca się, by zawołać sąsiadów do oglądania. Dzieci zatrzymują się. Dorośli tłoczą się wokół ciebie, prosząc o zdjęcia. Niektórzy ciekawie dotykają twoich włosów lub skóry, aby upewnić się, że jesteś prawdziwy. To uczucie jest dziwne i przytłaczające zarazem, sprawiając, że wielu błędnie wierzy, że to dyskryminacja. Prawda jest jednak bardziej złożona. W wielu wioskach ludzie przez całe życie nigdy nie spotkali obcokrajowca, nie mówiąc już o kimś, kto wygląda inaczej niż oni, poza kilkoma rzadkimi zdjęciami. Dla nich nie jesteś niebezpiecznym nieznajomym, lecz czymś, co nigdy wcześniej nie istniało w ich znajomym świecie. I to właśnie ten szok sprawia, że atmosfera jest tak napięta. Dlaczego więc ta izolacja trwała przez dziesięciolecia?
Druga. Izolacja informacyjna i odizolowana historia. Aby zrozumieć, dlaczego te reakcje istnieją do dziś, trzeba cofnąć się o dziesięciolecia, kiedy większość chińskiej prowincji była niemal całkowicie izolowana od świata zewnętrznego. Przez długi czas informacje były bardzo ograniczone, turystyka praktycznie nie istniała, a pojęcie różnorodności etnicznej praktycznie nie pojawiało się w codziennym życiu. Telewizja, książki i materiały dydaktyczne odzwierciedlały głównie jeden obraz, w którym wszyscy wyglądali tak samo, mówili tak samo i żyli według tego samego wzorca. Dla wielu wiosek świat zewnętrzny był po prostu czymś bardzo odległym. Kiedy więc po raz pierwszy stanęli przed osobą o innym wyglądzie, reakcją nie była nienawiść, lecz mieszanka ciekawości i dezorientacji, jakby coś nigdy wcześniej niewidzianego nagle pojawiło się przed ich oczami. I ten brak informacji ma do dziś dalekosiężne konsekwencje. Ale szok kulturowy na chińskiej prowincji nie kończy się na tym.
Kiedy mandaryński staje się bezużyteczny.
Wielu przygotowuje się do podróży do Chin, myśląc, że kilka mandaryńskich zdań wystarczy, aby móc komunikować się wszędzie. Jednak po wejściu w głąb kraju to założenie szybko się rozpada. Istnieją obszary, gdzie ludzie w ogóle nie używają mandaryńskiego w życiu codziennym, a starsi ludzie nawet nigdy nie uczyli się tego języka w szkole. Zamiast tego istnieją lokalne dialekty, języki, których nawet Chińczycy z innych prowincji nie rozumieją. Uśmiechasz się i witasz w języku, którego uczyłeś się miesiącami, a odpowiedzią jest seria obcych dźwięków, które sprawiają, że czujesz się, jakbyś słyszał język pozaziemski. Ten moment sprawia, że wielu zdaje sobie sprawę, że Chiny nie są jednolitym blokiem, jak mogłoby się nam wydawać, ale raczej wieloma małymi światami, które istnieją równolegle w tym samym kraju. A kiedy pojawia się bariera językowa, różnice kulturowe stają się jeszcze bardziej widoczne.
Aranżowane małżeństwa wciąż istnieją.
Podczas gdy pary w dużych miastach spotykają się przez aplikacje randkowe, rozmawiają w nowoczesnych kawiarniach i dyskutują o karierze czy podróżach, w wielu regionach kraju małżeństwo jest nadal sprawą rodzinną, a nie dwojga zakochanych. Są dziewczęta, które wychodzą za mąż, nie znając naprawdę tego, z kim będą żyć, tylko dlatego, że ich rodzice wszystko zaaranżowali. W niektórych biednych prowincjach i odległych obszarach wiejskich małżeństwo jest postrzegane jako środek do zapewnienia stabilności ekonomicznej całej rodzinie. Tradycje, presja społeczna, niskie wykształcenie i brak kobiet z powodu nierównowagi demograficznej sprawiają, że osobiste decyzje niemal nie istnieją. Dla osób z zewnątrz może to wyglądać jak powrót do przeszłości, ale dla wielu rodzin tutaj jest to po prostu sposób, w jaki życie funkcjonowało przez pokolenia. I ta różnica podkreśla przepaść między nowoczesnymi Chinami a chińską prowincją.
Dwa równoległe światy w jednym kraju. Ta różnica widoczna jest nie tylko w małżeństwie czy kulturze, ale także w codziennym życiu. W miastach takich jak Pekin czy Szanghaj Chiny jawią się jako przyszłość z szybkimi pociągami, rozpoznawaniem twarzy jako środkiem płatności i szybkim internetem wszędzie. Jednak po głębszym wejściu w głąb kraju sceneria natychmiast się zmienia. Istnieją regiony, w których czas wydaje się być zatrzymany o dziesięciolecia, gdzie domy są nadal proste, toalety są wspólne, istnieją nieoświetlone polne drogi, a dzieci muszą chodzić do szkoły przez wiele godzin. Życie tutaj jest spokojniejsze, społeczność bardziej zintegrowana, ale także o wiele trudniejsze i bardziej pozbawione udogodnień. Co ciekawe, wszystko to współistnieje w jednym kraju, jak dwa równoległe światy, które się nie stykają. A kiedy osoby z zewnątrz po raz pierwszy doświadczają tego kontrastu, uczucie przytłoczenia jest nieuniknione.
Szósta. Jak mieszkańcy prowincji widzą obcokrajowców?
Wkraczając w głąb Chin, wielu obcokrajowców szybko zauważa, że są postrzegani nie tylko jako obcy, ale także jako zamożni. Nawet jeśli nosisz stary plecak i musisz kalkulować każdy posiłek, twoje pochodzenie z zewnątrz w oczach wielu ludzi oznacza pieniądze i lepsze warunki. Czasami prowadzi to do nieprzyjemnych sytuacji, takich jak zawyżone ceny na rynku lub podczas podróży taksówką. Czasami jednak dzieje się coś przeciwnego, gdy zostajesz zaproszony na posiłek i traktowany jak honorowy gość, po prostu z ciekawości i gościnności. Ta percepcja ma swoje korzenie w historii, z czasów, gdy rzadcy obcokrajowcy, którzy tu przybywali, często byli zamożnymi biznesmenami lub urzędnikami. I to właśnie to spojrzenie nadal odzwierciedla przepaść ekonomiczną, a także wyidealizowany obraz świata zewnętrznego, który wciąż istnieje w umysłach wielu mieszkańców prowincji. To, co właśnie usłyszałeś, to tylko bardzo mała część chińskiej prowincji, gdzie tradycja i nowoczesność, izolacja i technologia, prostota i kontrola współistnieją w jednej przestrzeni. Istnieją wioski, które nigdy nie widziały obcokrajowca i istnieją miasta, które żyją jak przyszłość. Dlatego zrozumienie Chin nigdy nie było łatwe. Czy myślisz, że mógłbyś żyć w tak zróżnicowanym świecie? Jeśli ta historia skłoniła cię do refleksji, zostaw komentarz, kliknij lubię to i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych perspektyw.